Do niebezpiecznej sytuacji doszło na terenie powiatu międzyrzeckiego po obchodach Halloween. W słodyczach zbieranych przez dzieci znaleziono niebezpieczne przedmioty. Poprosiliśmy o wypowiedź rzecznika Komendy Powiatowej Policji w Międzyrzeczu.
2 listopada przyjęliśmy jedno zgłoszenie odnośnie niebezpiecznego przedmiotu, który znajdował się w cukierku halloweenowym. Była to szpilka bądź też igła, czyli niebezpieczny przedmiot, który mógł narazić osobę, która spożyłaby ten cukierek, na niebezpieczeństwo utraty życia bądź zdrowia. Drugą informację otrzymaliśmy, a w zasadzie zainteresowaliśmy się z portalu społecznościowego, gdzie matka jednego z dzieci poinformowała o znalezieniu ostrza od temperówki w cukierku. Skontaktowaliśmy się z osobą pokrzywdzoną w tym temacie, przyjęliśmy o niej zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa. W obu tych przypadkach przeprowadziliśmy szereg czynności procesowych, aby ustalić przyczyny i okoliczności całego tego zdarzenia. W latach ubiegłych, w okresie świąt listopadowych, Halloween, w świecie Halloween nie odnotowaliśmy takich zdarzeń. W tym roku były to pierwsze zdarzenia. W powiecie międzyrzeckim odnotowaliśmy dwa takie niebezpieczne sygnały, w których przystąpiliśmy do ustalenia sprawcy tego zdarzenia. Dążymy do tego, aby przesłuchać świadków, dojść do osób, które te cukierki rozdawały, no i ustalić sprawcę. O ile tych osób nie będzie zbyt dużo, ten zakres osób podejrzanych albo mogących przyczynić się do tego przestępstwa będzie mniejszy. Myślę, że to jest kwestia czasu, zanim uda nam się zatrzymać sprawcę.